Dzisiaj e, bardziej garażowo będzie. Taka pogoda trochę niepewna, to jest jedno, a z drugiej strony no po ostatnim odcinku e, no wydarzyło się. Nigdzie nie mogłem jechać, bo się po prostu klocki skończyły. W tym rowerze w Eskerze to jest tak, oni mają już od początku te klocki były. Tak jak kupiłem ten rower, no to gdzieś przejechały ze mną dwa tysiące kilometrów i po dwóch tysiącach po prostu padły. Z przodu były żywiczne, z tyłu pół metaliki. I muszę wam powiedzieć, no niestety nie pokażę tych yy, pożywicznych, no ale tam już nic nie zostało, dosłownie blacha. Ale to możecie zobaczyć yy, w poprzednim odcinku, jak wyglądało, wyglądały te klocki w półmetalikach z przodu, czyli to dosłownie wyjechane na zero. Eee, żywiczne z przodu, a półmetaliki z tyłu. No to muszę wam powiedzieć tak, że nie jest żadna praktycznie prawie różnica, jeśli chodzi o żywotność między żywicznymi a półmetaliki. Także kurde, jak pokazałem na samym końcu filmu, jak te moje klocki wyglądały, co chciałem właśnie setkę sobie zrobić. Mniej więcej o, jak to wyglądało. Tylko ten jeszcze tu ma trochę tego mięsa. No dobra, klocki pójdą z dwóch stron, żywiczne będą wsadzone. Dlaczego tak? A bo tak. No dobra. Jeszcze kupiłem dwa takie smary. Expand. Yy, taki niebieski i fioletowy. No ten fioletowy, raczej no, poczekajcie, kurde, może wam przybliżę to całkiem, to będzie lepiej. O, coś w ten deseń. I ten, ja wam powiem, no, no patrzcie, piorun. Dobra, jak ziemi, to ziemi, nie ma problemu. Nie, mówię, ten dzień jest dzisiaj jakiś, kurde, pechowy. Smar, niby olejek, no olej. Zrodzony z obsesji do jazdy. Ja wam powiem w ogóle co do tych olejków i do tych wosków. Ja nagram osobny odcinek. Bo tu jest troszkę co do pogadania, ale jedynie co wam mogę na razie pokazać, bo ten on jest faktycznie czarny.
No. To ma taką konsystencję, taką czarną. Nawet jak ja rozsmaruję, no widać, że czarny, nie? To już od razu będziecie myśleli, aha, łańcuch brudny, łańcuch czarny. Ale wam powiem tak, o, burza jest. Taka konsystencja faktycznie jest mega śliski. Już czuć, że łańcuszek będzie no mega zadowolony. Ale za dużo wam nie chcę jeszcze na razie gadać o tym, bo pierw ja przetestuję. Będę używał na pewno tego niebieskiego. On jest taki bardziej, o, widzicie, przezroczysty, czyściutki. Dobrze, dobrze mówię? Chyba ja. No, taki... Już jest taki rzadszy bardziej, rzadszy. No naprawdę jest taki, może nie wyjątkowy, ale fajny jest. Jest śliski, ale też tak jakby suchy. Także dobra, przetestujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale myślę, że będzie super. Dlaczego ten Water Pro wziąłem? Ze względu na to, że no jak wiecie sami, że dużo do pracy jeżdżę, czyli pięćdziesiąt kilometrów dziennie mi wychodzi. I nieraz, i dosyć często są deszcze, a to, że idzie jesień, no to, no to trzeba się przygotować trochę na bardziej yy, dynamiczniejszą pogodę i bardziej, no wiadomo, wiecie jak to jest woda, piasek, błoto, wszystko to jest kurde dla łańcucha coś pięknego. No ten tu to już jest naprawdę kurde, nie wiem, jakby to można było ująć. No jest to olejek, ale kurde jakby taki e, grafitowy, taki bardziej smarny. Może jakby smarby, coś takiego miał być. No gęstszy, dużo jest gęstszy. E, i on będzie super w zimą. Kiedy drogi będą zasolone, czy tam sól, woda, błoto pośniegowo, cokolwiek. On spełni zadanie. Także to będzie na zimę. Dlatego będę ujeżdżał raczej e, wiosna, jesień, nie, wiosna, lato, jesień. Już mi się zaczyna powoli podobać ten olejek. Dobra, do tych olejków my jeszcze wrócimy. Jeszcze porównamy, porównamy inne firmy. Do jednej jestem bardzo zniesmaczony, ale to powiedzmy, że już w, w następnym tym, w następnym filmiku gdzieś w jakie scenerii sobie zrobimy. To oczywiście będzie ładnie wyglądało. Ale tragedia co do tamten olejek. No jestem zadowolony.
Eee. Ale to na spokojnie, pogadamy w tamtym tym. No nic, składam teraz te klocki. Trochę wyczyszczę. Nasmaruję, łańcuch też wyczyszczę. Wszystko tak sobie zrobię na tip-top. Że już od jutra gdzieś będę mógł wystartować. Teraz mam akurat trzy dni urlopu. Jutro jakiś taki mały dystansik sobie zrobię. Tam, nie wiem, sześćdziesiąt pięćdziesiąt kilometrów na spokojnie. Eee, bo jeszcze światłowód mają mi tu zakładać, internet. Eee, we wtorek chcę badania. Czekaj, jak to chciałem planować? Aha, czwartek badania chcę zrobić, no tak. No i ewentualnie po badaniach, czyli czwartek, piątek, sobota. Z tych d-, trzech, no nawet niedziela, cztery dni, to gdzieś sobie będę chciał pocisnąć na sto pięćdziesiąt kilometrów. Coś takiego. Także chcę się przygotować. Dobrze, że te klocki mi nie walnęły w trasie gdzieś. Nie wiem, na jakieś ultra, czy na jakichś zawodach, gdziekolwiek. No kurde, kaplica. Jeszcze tył ratował, no to ewentualnie tyłem bym hamował, ale gdzieś gorsze zjazdy, czy, czy by coś wyjechało, no to kaplica. Przód, przód musi no jednak być, nie? Ech. To mi się troszeczkę tarcza zjechała od tego szorowania metal w metal. Ale tak patrzę, jest ładnie równomiernie. <laughs> Niczym u tokarza, ale no jest na tyle przeszlifowany. Nie chcę dotykać, bo miałem ręce nasma-, przesmarowane olejkiem. Ale na tyle, że jeszcze posłuży. Jeszcze posłużą tarcze. Ale wam powiem, że z tarczami nie jest tak źle jak z klockami. Klocki są droższe od tarczy. To już chyba lepiej tarcze wymieniać jak klocki. Także jeszcze niedługo takie czasy przyjdą, że faktycznie będziemy musieli kupować klocki metaliczne, w pełni metalowe i tylko tarcze będziemy wymieniać. No ale metalowych to w deszczu. Testowałem, wam powiem, testowałem. Tragedia, tragedia. To faktycznie się nadaje, jak ktoś zjeżdża z zjazdach jakichś takich faktycznie, że temperaturę yy, tarcze nabiorą i klocki i faktycznie to będzie heblowało, ale tak to siła, siła jest niska hamowania, jeśli chodzi o tradycyjne jeżdżenie typu gravel albo ten cross albo inny rower, no to się nie nadaje. Ewentualnie półmetaliki albo żywiczny. Ja jakoś się polu-, polubiłem w tych żywicznych. No zobaczymy, jak to jeszcze przejdzie w tych żywicznych. Najwyżej następnym razem coś innego będę testował, kombinował. Okej, to działamy.